Life, który zwyciężył z Sokiem, teraz będzie musiał się zmierzyć z potężnym Lynem. Jestem jego ultra fanboyem, więc z ciekawością, z ciekawością zobaczę te gry. Lyn, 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 jak jest jakiś fanboy yy, na świecie Warcrafta trzy Lyna, to pierwszym jestem ja. Moim największym ostatnim sukcesem w Warcrafcie trzy, takim naprawdę, to było wkradnięcie się do lobby turniejowego, w którym był Lyn i napisanie mu, że jestem jego fanboyem. <laughs> Tak jest, nie żartuję. Tak jest, to jest mój największy ostatni Warcraftowy sukces. Ale dobra, nieważne, ruszajmy. Pierwsza gra, Lyn przeciwko Life'owi. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Mazuru z Mazur przeciwko Ostrze Grozu, łowca demonów.
Wróg zaatakował wojska gracza.
No i zobaczymy, co Lyn tutaj nam pokaże, zaprezentuje, jak grać przeciwko nocnym elfom. Rękawice żwawości jako pierwszy przedmiot tutaj w ekwipunku łowcy demonów. A o! Łowca demonów ma jeszcze do tego ciżemki. Zresztą Mistrz Ostrzy też ma rękawice żwawości, jeden i drugi bohater. Łowca demonów jeszcze ciżemki, jeszcze szpony ataku do tego sobie kupił. Nieźle to wygląda. Lyn opończa inteligencji. Dwa legowiska, okej, ale na fastechu, czyli na legowisko tech, drugie legowisko dopiero.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I co Lyn tutaj będzie chciał zrobić? Jak widzimy, łowca demonów z tymi przedmiotami czuje się odważnie i chce troszeczkę chyba pomęczyć ekonomię Lyna. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Legowisko na celowniku. Ten peon był wcześniej wyciągnięty, żeby zacząć blokować tego, tego łowcę demonów. Ja nie mogę. Potężne peony. W rękach Lyna peony to są jakieś inne jednostki. To było mądre, to było piękne. Zobaczcie, to jest właśnie Warcraft trzy Super League, tak jak wam mówiłem, ten turniej będzie nam dawał naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawe gry. Mistrz Ostrzy kupił sobie szpony ataku. Łowca demonów creepuje obozowisko. Chciał tutaj pokonać gnola kłusownika.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Łuczniczki kończą walkę z leśnym trolem. Gnol kłusownik powędrował na konto Lyna. Pradrzewiec wojny przechodzi już gdzieś na środek. Księżycowa studnia, dom łowców. Siepacz sprawdzał, czy tutaj coś się nie dzieje podejrzanego. Trzeci siepacz grany przez Lyna.
Diadem arystokracji. Lyn creepuje sklep goblinów. Czy łowca demonów tam pobiegnie? Nie. Łowca demonów po prostu zrobi tutaj targowisko i głównym celem jest zdobycie ogrzego maga.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I to się prawdopodobnie uda. Lyn zwój szybkości wykorzystał. Umiejętność lekkości wiatru i zobaczymy, czy Lyn będzie w stanie. Nie, nie będzie w stanie. Ale można upolować jakieś łuczniczki. Zobaczcie, jedna, pył ujawnienia, druga, pięknie, łowca demonów zostanie zablokowany. Oj, łowca demonów, siepacz, siepacz będzie próbował zablokować, nie udało się, nie udało się. Dwie łuczniczki za przedmiot, nie wiem, czy to była dobra wymiana. Co do tego, co prawda, trochę punktów doświadczenia. Oj, kolejna łuczniczka z... Oj, co to był za kryt? Co to było? Co to był za kryt, K G W? <laughs> Co to był za kryt? Nie dość, że łuczniczka została złapana znowu w siatkę, więc ta łuczniczka by padła, to jeszcze randomowy kryt od mistrza ostrzy, który załatwił łowcę demonów. Co to było? <laughs> Ale jaja. Dawno czegoś takiego nie widziałem. Dobre. <laughs> Co to było? Ja nie mogę. Ciekawe, jak Life czuje się po takiej grze, jak taka gra mogła wpłynąć na jego mindset. Zaraz się dowiemy. Gra numer dwa. Pierwsza gra, szybkie zwycięstwo od Lyna. Obrażenia krytyczne nawet mnie zaskoczyły, mimo tego, że gram orkami od wielu lat. Szpony ataku. Fajny przedmiot na początek.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Łowca demonów po raz kolejny rękawice o tutaj żwawości. Co ciekawe, to jest ten sam mistrz ostrzy z poprzedniej gry. Yy, łowca demonów, przepraszam. To jest ten sam łowca demonów z poprzedniej gry. Też ostrze grozy. To też on. Tutaj mamy Nikoro, wcześniej był Mazuru. Mhm. Łuczniczka. Kolejne obozowisko.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Spopielenie wykorzystywane do klipowania. Mistrz ostrzy. Pierścień doskonałości. Kupił sobie diadem oczywiście. Arystokracji. Drugi poziom mistrza ostrzy. Siepacz leczony za pomocą eliksiru. Znaki strażnicze będzie można rozstawić na środku mapy, tak żeby mieć widok tutaj na obóz najemników. Środek mapy to są, no to jest punkt zazwyczaj, w którym gracze w momencie, jak mają drugiego bohatera, próbują no, zabrać przedmioty, więc z pewnością te znaki strażnicze będą miały wartość w tej grze.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Zobaczmy, jaki przedmiot, jaką księgę mistrz ostrzy tutaj otrzyma. I mamy, nie zauważyłem jaką księgę, jest pierścień doskonałości, który nie został podniesiony. Jeszcze raz nie został podniesiony, teraz został podniesiony.
Okej. Mistrz ostrzy.
Wróg oblega nasze miasto.
Ognik. Ładnie upolowany. Owca przez chwilę blokowała siepacza. Znak strażniczy.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Znak strażniczy pewnie rozstawiony po to, żeby tutaj Lyn nie próbował zabrać małpo luda. Łowcy demonów znalazł tutaj chyba opończy inteligencji. Tak, opończy inteligencji znalazł. Ognik wyciągnięty. Kolejny siepacz. Widzimy w kolejnej grze granych trzech siepaczy przez Lyna. Ściągnięte zdrowie i mana mistrza ostrzy. Fajne obrażenia krytyczne. Lyn na razie się próbuje tutaj wymieniać za punkty zdrowia swojego przeciwnika, ale jakie to obrażenia krytyczne są, kurcze, mocne. Wow! <laughs> Nie no, nie wie, no nie no, co jest? No już dawno takich rzeczy nie widziałem. No jak tak można tyle? Ja gram orkami, ale żeby aż tyle tych obrażeń krytycznych, to jest właśnie ork. Jednego dnia ci daje, a drugiego dnia ci nic nie daje. To jest właśnie ork, to jest taka rasa. Jednego dnia R N G siądzie, drugiego dnia totalnie zero. Patrzcie. <laughs> Łowca demonów ledwo co przeżył. Ledwo. Ja nie mogę. A łowca demonów nie może się wyleczyć. Zobaczcie. Księżycowe studnie puste. Dwóch pradrzewców wiedzy będzie, więc e, zobaczymy dużą ilość driad. Podwójna bestiarnia od Lyna.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Brutalna siła dla siepaczy, zwiększa ich punkty zdrowia oraz obrażenia. Pierścień ochrony. Agresywny Lyn. Oj, agresywny, poluje na łowcę demonów. Czy będzie heksowany? On nie ma zwoju miejskiego portalu, nie ma jak się wycofać. Zwój szybkości odpalony. Łuczniczki próbują blokować łowcę cieni. Udało się. Opiekun Gaju. Co zrobi opiekun Gaju? Łowca demonów ucieka y, od łowcy cieni. Nie chce dać się przeciąć. Mistrz ostrzy nie odpuszcza. Jest pościg.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Łuczniczka załatwiona. Spętany za pomocą korzeni Zul Abar, łowca cieni, ale mistrz ostrzy niestety złapany przez jeźdźca. Obrażenia krytyczne, blokowanie, próba Dinaja, próba Dinaja. No nie no, żeby jeździec zrobił last hita, ta jednostka nie zadaje obrażeń.
Wyciąganie teraz tutaj wodza leśnych troli. Kamień many albo kamień zdrowia.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Co będzie? Znaki leczące. Może być. Nie trzeba wydawać złota na leczenie. Pradrzewiec cudów. Driady szkolone. Mistrz ostrzy trzeci poziom. Life.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Creepuje sobie koboldy. Pierścień regeneracji. Buty Quel'Thalas. Ja nie mogę. Buty Quel'Thalas dla mistrza ostrzy. On będzie miał plus dziesięć do zwinności i plus piętnaście do ataku. Mikstura niewrażliwości kupiona. Buty Quel'Thalas dla Lyna.
Wróg oblega nasze miasto.
Totem Taurenów.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Powtarza się ten schemat, że Lyn tak właśnie jak w, już ma czterdzieści jeden supply'a, to ten totem Taurenów jest budowany. To już kilka razy to widziałem. Okej. Creep Jack. Łowca, łowca demonów fokusowany. Jeźdźcy utrzymują go za pomocą spętania. Opiekun Gaju nie posiada kosturu ocalenia. Próba wycofania się łowcy demonów. Czy się uda? Mistrz ostrzy nie atakuje łowcy demonów. No, powiem wam, że w miarę dobra wymiana. Jak na razie dla nocnego elfa. Tylko pytanie, jak on będzie chciał się cofnąć. Dużo traci Lyn, naprawdę dużo. Obrażenia krytyczne. Wierzę w to, że jedyne co może teraz Lynowi pomóc, to są obrażenia krytyczne i to obrażenia krytyczne za chwilę będą. Spętany znowu tutaj został mistrz ostrzy. Wkracza bestia Kodo, zheksowany. Oj, jaki dispel, ale nie udało się uratować niestety i wycofać tego łowcy demonów. I proszę bardzo, wynik dwa zero dla Lyna. Ale naprawdę, no uważam, że Lyn ma trochę szczęścia tych obrażeń krytycznych. Trochę szczęścia było. I ta ostatnia walka, gdyby tam był kostur ocalenia, to no dobra wymiana. Mimo wszystko, do momentu jak nie zginął łowca demonów, to była naprawdę bardzo dobra wymiana. Bardzo dobra wymiana. Trzecia gra. Lyn przeciwko Life'owi. Zobaczmy, jak pójdzie tym razem. Mistrz ostrzy po raz kolejny. Joz... Joszura, Joszura, okej, Joszura. W każdej grze mamy innego mistrza ostrzy.
Wcielenie gniewu. Łowca demonów, czyli mamy innego zawodnika. Pierścienie na razie w jego ekwipunku.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Lepiej niż u Lyna, bo Lyn ma rękawice siły ogra. Ale zobaczymy, może tutaj na Wielkim Żółwiu Morskim będzie coś ciekawego. Jeden i drugi zawodnik, jak widzimy, robi teraz to samo obozowisko, żeby zgarnąć jeden dobry przedmiot. Znaczy, czy to będzie dobry przedmiot, to się okaże tak naprawdę za chwilę. Szpony ataku, czyli Life otrzymał dobry przedmiot. Lyn. Szpony ataku również. Okej. Okej, okej. Lyn teraz kupi sobie prawdopodobnie diadem arystokracji i pył ujawnienia. Diadem arystokracji, pył ujawnienia kupiony. Siepacz przebiegał, szukał jakichś łuczniczek. Księga siły podniesiona przez łowcę demonów. Trzy łuczniczki w bazie. Mistrz ostrzy. Co zrobi? Rzuci się na ognika albo odkryje sobie łuczniczki w bazie i proszę bardzo. Polowanie, polowanie. Łowcy demonów nie ma tutaj w bazie, więc łuczniczki teraz będą bezbronne do momentu, aż bohater nie wróci.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Łowca demonów, oho, nie ma niestety pyłu ujawnienia, więc ciężko tutaj namierzyć mistrza ostrzy. Jest mana jeszcze na jedną lekkość wiatru wykorzystana, atakowana łuczniczka. Proszę bardzo, proszę bardzo. Druga łuczniczka. Trzecia łuczniczka będzie czy nie będzie? Nocne elfy, znaczy Kaho. Kaho jest jeszcze jednym elfem w tym turnieju, więc Kaho będzie musiał wziąć pod uwagę to, jak gra Lyn.
Wróg zaatakował wojska gracza.
No i łuczniczek na przykład nie chować tutaj w bazie, tylko nie wiem, gdzieś tu niech sobie staną, gdzieś tu na zewnątrz, bo jak widzicie, to po prostu e, wygląda ciężko dla elfa, jeżeli łowca demonów jest poza bazą, kiedy mi, a mistrz ostrzy zjawia się u elfa, używa pyłu ujawnienia, odkrywa łuczniczki, no i łuczniczki, jeszcze tym bardziej jak pojawi się siepacz, no muszą po prostu w panice uciekać. A mistrz ostrzy na drugim poziomie, no też ma większe statystyki, przedmioty jakieś zdobywa, ale najważniejsze, że odblokowuje sobie umiejętność właśnie tych obrażeń krytycznych, obrażeń krytycznych, które w tym spotkaniu są naprawdę potężne.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Potężne. Jedna łuczniczka została do kripowania. Obozowiska nie uda się do końca skripować. Prawdopodobnie Life straci swojego pradrzewca wojny.
Łowca demonów tutaj jeszcze prowadzi małą wymianę z mistrzem ostrzy, ale lepiej, żeby się wycofał. Było ostrzeżenie od mistrza ostrzy. Ostro go ściął za osiemdziesiąt sześć punktów obrażeń. Siepaczowi nie udało się zablokować łowcy demonów. Opiekun Gaju szkolony, bardzo późno zagrany dom łowców. Oj, bardzo późno zagrany dom łowców.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Taki opóźniony dom łowców też powoduje, że elf dużo później ma swoje tutaj pradrzewce wiedzy, więc długo tu nie będzie driad. Olbrzymi błąd tutaj od Life'a. Olbrzymi, olbrzymi, naprawdę. To jest, to jest olbrzymi błąd. To jest olbrzymi błąd. Jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co się teraz tutaj wydarzyło i stracone wcześniej łuczniczki, to Life jest w ogromnych tarapatach. U Lyna, zobaczcie, wszystko działa.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Chociaż Lyn, nie, Lyn miał malutkiego supply blocka. Jak widzimy, musiał sobie się tutaj jednego jeźdźca skolejkować w bestiarni, której robił sobie spętanie, bo był właśnie ten supply block. Mikstura niewrażliwości znaleziona przez mistrza ostrzy. Brutalna siła dla siepaczy zrobiona, więcej punktów zdrowia, większe obrażenia. Łowca cieni kupuje eliksiry leczenia, jeźdźcy szkoleni. Mamy podwójnego pradrzewca wiedzy. Te pradrzewce wiedzy powinny już być gotowe, ale przez to, że właśnie dom łowców został tak bardzo opóźniony, no to no jest jak jest. I proszę bardzo, tu będzie już widzimy ogromny i bolesny Creepjack. Atakowany jest opiekun Gaju. Opiekun Gaja, Gaju dostał heksa w momencie, kiedy chciał wykorzystać okorzenienie, żeby złapać mistrza ostrzy. Łowca demonów, zobaczymy, czy będzie w stanie tutaj screepjackować, czy nie. Proszę bardzo, nie był w stanie zrobić last hita. Bohater złapany, Life'owi siada psycha. Lyn bez najmniejszego problemu. Wygrywa spotkanie wynikiem trzy zero. To jest niesamowite, żeby na takim poziomie tak zmiażdżyć swojego przeciwnika. Dawno nie widziałem tak jednostronnej też, e, jednostronnego B O pięć, powiem wam. Chociaż ciężko powiedzieć, że to było jednostronne. Tutaj były małe rzeczy, które miały olbrzymi wpływ na to, jak te gry wyglądały. Naprawdę. Na tym poziomie małe rzeczy mają olbrzymie znaczenie. Ciekawe, ciekawe, ale Lyn, można powiedzieć, że prawdopodobnie nie tyle co odkrył swoje karty przeciwko elfom, a jeszcze w turnieju jest jeden elf, Kaho, może raczej pokazał, na co będzie musiał uważać Kaho, jeżeli dojdzie do tego spotkania, tak? Więc Kaho już będzie miał pewną ilość, garść informacji, które będzie mógł wziąć sobie pod uwagę w trakcie jego gier. I dlatego pewnie to spotkanie będzie wyglądało inaczej, jeżeli do niego dojdzie, bo kolejnym przeciwnikiem Lyna będzie Infi.